Siemaneczko, z K M D B i dzisiaj zagramy w i z
Craftman dwa trzy jeden.
w
Terrarię.
No, nagraliśmy poprzedni odcinek, ale po chwili patrzę, nie ma głosu, więc mus- nie mogłem go wrzucić. No więc zbudowaliśmy to wszystko tak, no wiecie.
Ja zdobyłem takie zielone candy, um, candy cane block, a jak wiecie, czy w ogóle da się zmienić kolor, no to powiedzcie, no bo ja chcę to zmienić na czerwony. Bo ja z tego robię wale teraz. I wtedy jak graliśmy po, przed odcinkiem, no to no to ym, ja to zdobyłem.
Ten będzie odcinek początkowy piętnasto-dziesięciominutowy.
piętnaście.
dziesięciu.
No, okej.
I jak nie nagrywałem, no to przepraszam za to, ale że tego nie widzieliście, jak zdobywałem wszystko. Z prezentu mi wypadł piesek.
A patrz, co ja właśnie sobie zrobiłem. Proszę miło.
Czekaj, już idę. Widzicie gogle.
Jakby coś, to my jesteśmy braćmi. Zbieraliśmy trochę ym, drewna i takich rzeczy i zdobyłem Sweetness Potion. I takie inne. Ała. I zdobyłem jeszcze takie, co mogę złapać ścian, patrzcie. Chociaż rope jest o wiele szybszy.
A my idziemy do kopalni z naszym psem. Jak chcecie, żeby się nazywał, napiszcie w komentarzu. A ty idź. Mój pies tylko ja. Ty idź w drugą stronę.
Nie, idę z tobą.
Nie, idź w drugą stronę, mówię.
Idę pierwszy.
Idź w drugą stronę. Mu, bo mój pies ci pogryzie i ominąłeś żelazo, wiesz?
No idź tam na drugą stronę.
Ja idę dalej.
Idź, albo nie grasz.
No.
Będzie sto punktów, jeżeli pójdziesz w drugą. No.
Jak znacie grę The Last of Us, no to te sto punktów chodzi o to, że, że na mojego brata, że na Skymana kompie będę mógł to pobrać, no bo mi się zacina internet.
Ale żelazo tracisz.
Nie no, ja tylko poszłam w tą stronę, to zdradzić drewno.
No to masz dziewięćdziesiąt pięć, jeszcze tylko pięć. Nie no, dziewięćdziesiąt dziewięć. Piesku, wracaj. No grzeczny piesek. Będziemy go na razie nazywać piesek.
Może się na razie nazywać Oskar?
Nie. O, jest skrzynka. Ale ograbiona.
To moja właśnie.
O, ty, o, byłaś tutaj? O?
No.
Gdzie jest to dużo wody?
No.
Strasznie.
No, tutaj o, w środku.
Mhm.
No, dzień dobry. Dzień dobry, pani Skyman.
Nic, ja też nic nie widzę. Jak wy nic nie widzicie. No to wychodzimy. Ała. Ej, baby, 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 baby. Wychodź, wychodź, wychodź.
Up.
No.
Nie przyznaję.
To jest zła woda. To jest woda mocy.
No, to no.
Masz stąd iść, mówiłem.
Hmm?
Ja jestem starszym bratem. Jakby co.
Ma dziesięć lat, a ja...
Nie, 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 nie mam dziesięć.
Mamy tyle lat.
Mushroom, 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 mushroom. Okej, no to idziemy dalej. A co ty robisz dalej? Przede mną.
Jestem w kopalni.
Ale pytam się, co ty robisz przede mną? Miałeś iść w drugą stronę. O, i mam prezent.
Uspokój się, zaraz pójdę.
O, Star Asin.
<clears throat> Tylko skoncentrujcie kopalni.
O, jakieś gwiazdki. On tam jest. O, ty tutaj jesteś.
Co?
Nie, nic.
Wiesz, co znalazłem?
He.
Daj krysztala.
Tak, kryształ? Muszę sto dwieście.
Co?
Może sto dwadzieścia.
Życie?
No.
Nie, tylko sto.
No to użyj sobie.
No wiem.
O lol. Ym, komplikacje małe.
dwadzieścia mam.
Jak widzieliście.
Bo takie, takie komplikacje są, jak masz Windows osiem.
Ale nie wybrzydzaj. Ty, nie, ty nigdy nie lubiłeś Windowsa osiem.
No mam ma takie dziwne guziczki.
Ty lubisz tylko Windowsa siedem.
No bo one są lepsze. Czasami może, czasami tak mówię, no bo <laughs> no bo po prostu lubię. Może na, na święta Skyman y, dostaję coś do nagrywania z P S trójki i nagramy mecz z FIFA.
O, no to masz w dupę. Dupę dżygę.
Nie pamiętasz wtedy, jak wygrywałem z tobą cztery ileś?
Ale to był fart. Miałeś strzelać. Ty miałeś Ronalda.
To no! E, nawet jak nie miałem Ronalda.
Miałeś Ronalda.
What? Widzia, widzisz co pisze?
Mhm. Co to jest?
Taka kula! Tu kula, taką pułapkę można zrobić.
Taka o?
Czy mam ją w ekwipunku? Nie, ale to była taka okrągli, okrąglista i taka ze stona.
A kurde, nie wyskoczyłem. No to mogę iść już od razu do tej kopalni.
Jest
Nie doskoczyłem.
B, B, B. Ej, ja mogę być jak ryba przez dwie minuty.
Mhm.
Mogę oddychać pod wodą.
Nie wiem.
No nie, zdobyłem taką po potkę. Ile osiem? Którą właśnie wypiłem, nie wiadomo. Jestem w tym drzewie, w którym byłeś na pierwszym odcinku.
Który się nie nagrał.
No. To był facepalm.
A muszę zbierać trochę itełków, żeby się wykopać.
Ale teraz nie dawaj za głośnej muzyki. Tam się tylko troszkę nagrał, taką minutkę, ale dał jeszcze tam muzykę i była bardzo głośna.
No i nic nie było słychać. W ogóle mnie nie było słychać.
O! To była zbrojka.
Jaką?
Nie wiem, jak będę wyglądał.
Ej. O, fajnie nie wyglądam, patrz. Hej. Jak chcecie jakiegoś bossa, no to powiedzcie.
Mamy linsy.
No nic.
Mam soczewki.
Co?
Mam soczewki.
A!
No bo to są soczewki.
Skyman musi nosić, nosić soczewki.
Mhm.
Miał oku, okura, okulary i to każdego wkurzało. Wkurzało, no bo...
A mnie slime wbija?
Wkurzało, no bo czasami musieliśmy szukać tych okularów.
Mhm.
Jak jutro parę z was idzie do szkoły, no to...
Nikt nie idzie w Polsce.
Nie?
No nie. Chyba. Teraz będą się pytali, gdzie mieszkam.
I tak, mieszkamy w Danii, no bo tata ma pracę tutaj.
A jak to się nazywa?
Marcin.
Nie wiem. Nie mów mi takich rzeczy.
Jestem na tym biomie Darkness.
A ja przeskoczyłem, wreszcie.
Przeskoczyłeś?
No, dziurę chciałem przeskoczyć, co nie, ale parę tysięcy razy mi się nie udało, więc...
Nie! Tam jeszcze była złota skrzynka.
Aha.
No już nagrywamy dziesięć minut.
No to to jest pięć.
No to
Bo fajnie się gra.
no. Może dwadzieścia.
Nie.
Lubię!
Nie będziemy grali po odcinku.
No, dlatego chcę dwadzieścia minut.
E, e, bo bardzo długo będzie się wrzucał. A ja chcę jeszcze dzisiaj coś wrzucić.
Innego.
Mhm. Znaczy też Terrarię. Dwa na jeden dzień chyba będziemy robili odcinki z Terrarii.
Mm. Możliwe, jak Skymanowi się będzie chciało.
Nie wiem.
Bo dawno już nie grał w Terrarię.
I mogę mieć tak samo jak ostatnio. Wiesz.
Nie.
Że przez prawie miesiąc nie chciałem grać w Terrarię.
Nie. No!
A ja znalazłem tego. Jeżeli mnie zabije, no to łapka w dół.
Jeszcze nie znalazłeś?
U, jestem.
Faraon! Tu na dole.
Tak?
No ten stone to znaczy, że to jest baza faraona.
A co, on jest ciężkim bossem?
Nie, tam masz tylko pustą jego bazę, możesz sobie zbierać skrzynki, ale tam są moby.
Duże, mocne?
No nie.
Ale chociaż fajnie, no bo tam ma... Yy, faraon ma takie fajne rzeczy tam u siebie w bazie.
Ma maskę?
No.
Okej, chyba po zwiedzeniu tej piramidy skończymy. Znaczy jak ja ją zwiedzę.
Nie, dawaj.
Teraz?
Nie teraz kończymy.
To dwadzieścia minut. No.
Okay. Próbujemy potem meczek w FIFA, kto wygra?
No, no.
Okej.
Decyduję, co jeszcze dzisiaj możemy nagrać.
Szkoda, że już teraz nie możemy nagrać meczek z FIFA.
O, złota skrzynka.
Tak to by zamiast...
Bogactwa! Sądzę.
Możesz to sobie tutaj dać i skakać podwójnie.
Tu?
No.
Nie, to pomaga, że jestem szybszy.
Co? Czy teraz jesteś?
Mhm.
I tylko pieska masz na zawsze, to jest fajne nawet.
Mhm. Znaczy mogę go schować. A nie, ja nie mogę go schować, ale on sam zniknie.
Po czasie, jak go nie będziesz przywoływał.
O, life crystal.
Teraz puszczał?
Mhm.
Teraz też będziesz miał sto dwadzieścia. sto dwadzieścia. Ma sto dwadzieścia?
No.
Znowu to pink Pinettery block? Te właśnie koło chatki, jak widzieliście, albo nie, no to zbudowałem drzewko. Świąteczne. Jak nie widzieliście, no to z Kemanem, jak skończysz penetrować, no to pójdź pukać, okej?
Mhm. Ej, a no? Lol, mogę nawet troszkę latać. Ej, ale to mnie podszybsza.
Nie! Znowu spadłem.
To jest jak jetpack.
Tak?
No, ale wiesz co, chyba jeszcze co spenetrowałem.
Chodź, spok. Skocz jeszcze raz. Na razie nie nagrywam, bo nie mam konta.
Mogę mu zrobić. On nie ogarnia, jak się robi konto. Bo on jest nie ogar.
<clears throat>
Ej, ale przyznaję, fajne banery tutaj mają. Muszę wziąć.
No tak, złodziej Bejnerów. Już czternaście minut nagrywam, jeszcze minutkę, okej?
No. Myślisz?
No, piętnaście.
piętnaście minut, no bo nawet przed tym, tym odcinkiem, który się nie zapisał, nawet po nim graliśmy w Terrarię.
Mhm. Strasznie długo.
No.
To przez to, że tak dużo się w ten dało na YouTube.
Po prostu się wciągnęliśmy teraz w Terrarię trochę. Macie, Skyman?
Mhm. No to...
Może jak wstaniemy, no, no to się ubierzemy, zjemy śniadanie i nagramy coś.
Mhm.
Żebyśmy byli już ogarnięci.
E, a lol, ja mogę fajnie szybko się przemieszcza.
Naprawdę, powiedzcie mi, czy da się zmienić to Green Candy Cane Block na Red Candy Cane Block.
Ja zgaduję, że się nie da.
Ja myślę, że się da.
I dawaj jeszcze jeden prezencik na... A, dawaj. Szukamy prezentów. Jeżeli ktoś znajdzie... Znalazłeś już prezent?
Tak.
A teraz? O, jest, mam prezent, no to na koniec sobie otworzymy. Candy Cane Block.
Właśnie o to mi chodziło.
Tak?
No.
Chcesz taki?
No, ściany, daj mi trochę. Nie potrzebujesz ich?
Nie.
Dasz mi całe? No bo nie wiem, czy mi będzie starczyło na ścianę.
No, ale fajnie szybko mogę się przemieszczać teraz. I teraz szybko, szybko, szybko. Rikel!
<laughs> Masz wikiel położona tam.
Okej, no to chyba już zakończymy odcinek, bo nie wiem, czym się chce już więcej. No to nara.
Daj mi to.
Nara, cześć.
No.